Klawiatury mechaniczne o układzie sześćdziesiąt procent nie są zbytnio popularne na naszym rynku i praktycznie niedostępne w popularnych sklepach ze sprzętem komputerowym. Jedynym sposobem na zakup takiej klawiatury jest ściągnięcie jej spoza kraju. Aktualnie mamy kilka popularnych modeli klawiatur sześćdziesięcioprocentowych, takich jak N-Pro, Vortex Gear Poker czy Ducky One two Mini, a ich ceny oscylują w okolicy sto do stu dwudziestu dolarów. A co jeśli nie chcemy wydawać takich pieniędzy na klawiaturę, a jednak chcielibyśmy coś podobnego? Dobrze trafiliście, bo dzisiaj taką klawiaturę Wam pokażę. Tańszą wersję wymienionych wcześniej urządzeń, ale czy jest warta około sto osiemdziesiąt złotych? Sprawdźmy. Cześć, ja jestem Grzesiek, a oto przed Wami BlitzWolf B W K B jeden. Bezprzewodowa klawiatura mechaniczna R G B o układzie klawiszy tak zwanym sześćdziesięcioprocentowym. Jest to nowa i zarazem jedyna klawiatura w ofercie tego chińskiego producenta, która na Banggood zbiera same pozytywne oceny. Zobaczmy, czy faktycznie jest to sprzęt godny uwagi. Obudowa jest wykonana z matowego, sztywnego plastiku. Cała konstrukcja jest zwarta, masywna i dobrze spasowana. Nic się nie ugina, nic nie trzeszczy. Jakość wykonania jest naprawdę dobra. Mamy tutaj do czynienia z klawiszami A B S wykonanymi w technologii Double Shot, co oznacza, że litery i znaki nie zetrą się z czasem i będą cały czas świetnie widoczne. Lecz z racji tego, że jest to tańszy materiał w przeciwieństwie do P B T, po jakimś czasie powierzchnia często używanych klawiszy się wytrze, będzie gładka i świecąca. Czcionka za to jest przyjemna i czytelna, a dodatkowe funkcje klawiszy są oznaczone z boku, co moim zdaniem jeszcze bardziej wpływa na ich czytelność. Co do przełączników, to na pokładzie mamy gaterony, co w tym przedziale cenowym rzadko się zdarza. Zazwyczaj w takich klawiaturach mamy do czynienia z outemu czy kailh. Ja posiadam model z przełącznikami czerwonymi, które są porównywalne z Cherry M X Red. Posłuchajcie ich w akcji. Podświetlenie R G B jest świetnym dodatkiem. Do dyspozycji mamy kilkanaście trybów podświetlenia. Możemy też zmieniać kolory, dostosowywać jasność oraz prędkość animacji. Jak na klawiaturę w takiej cenie jest to naprawdę fajny feature.
I'll be by your side.
We'll live for a new day. We live life the hard way, but not today. Just stay. Just stay. Just stay. One more night. One more night.
Klawiaturę możemy podłączyć standardowo dołączonym kablem U S B typu C, jak i bezprzewodowo, dzięki Bluetooth pięć zero aż do pięciu urządzeń jednocześnie. Do przełączania się pomiędzy urządzeniami używamy skrótów klawiaturowych. Jeśli chodzi o baterię, to producent zapewnia, że z tysiąca dziewięciuset miliamperogodzin będziemy w stanie wycisnąć około osiemnaście dwadzieścia godzin przy włączonym podświetleniu i aż do dziesięciu dni bez podświetlenia, co jest naprawdę dobrym wynikiem. Jednak do grania stanowczo bym odradzał takie podłączenie i dla zminimalizowania opóźnienia zostałbym przy kablu. Przesiadka z pełnowymiarowej klawiatury może być uciążliwa. Ten model posiada sześćdziesiąt trzy klawisze, co oznacza, że rezygnujemy nie tylko z całej sekcji numerycznej, ale także z klawiszy funkcyjnych od F jeden do F dwanaście, jak i Delete, Insert, Home czy Print Screen. Zyskujemy za to dużo więcej przestrzeni na swoim biurku. Niemniej jest to w pełni funkcjonalna klawiatura i wszystkie te przyciski możemy wybrać używając odpowiedniej kombinacji z klawiszem F N. W większości klawiatur tego rodzaju nie mamy też osobno dedykowanych strzałek, natomiast tutaj udało się je wcisnąć, co jest plusem. Minusem niestety jest to, że przez to klawisz pytajnika wylądował na skraju klawiatury, co może przysporzyć błędów w pisaniu, dopóki się nie przyzwyczaimy. Podsumowując, jest to moja pierwsza klawiatura mechaniczna i muszę przyznać, że jestem z niej bardzo zadowolony. Czas reakcji czerwonych gateronów jest niesamowity, a same przełączniki chodzą bardzo płynnie. Dzięki podświetleniu R G B klawiatura prezentuje się naprawdę dobrze. Jedyne, do czego mógłbym się przyczepić, to ten nieszczęsny znak zapytania. Co jakiś czas w niego nie trafię i potrafię rzucić jakimś niecenzuralnym słowem, które nie nadaje się do publikacji. Jednak na szczęście nie dzieje się to zbyt często. Tak więc jeśli szukacie niedrogiego rozwiązania, aby zaoszczędzić miejsce na biurku lub żeby wymienić membranówkę na pierwszego mechanika i nie będziecie odczuwać braku klawiszy numerycznych, to BlitzWolf B W K B jeden jest idealnym rozwiązaniem. Link do klawiatury znajdziecie w opisie filmu. Na dzień nagrywania koszt tej klawiatury to około sto dziewięćdziesiąt złotych. Jako bonus dodam, że jest to solidna baza do ciekawych modyfikacji, tak jak wymiana kabla czy customowe keycapy, aby spersonalizować klawiaturę pod siebie. Jeśli film Wam się podobał, dajcie suba i łapkę w górę, a jeżeli coś pominąłem lub chcecie o coś dopytać, dajcie znać w komentarzu. A ode mnie to już wszystko, trzymajcie się, cześć!